Państwo wiecie, to jedno z najważniejszych świąt w naszym mieście, kiedy to na ulicy Długiej kolejne osoby składają swój autograf, odsłaniają swój autograf. Zastanawiałem się, co ich łączy. Dzisiaj mamy osoby, które mają wielkie serca, wielkie serca, w których mieści się Bydgoszcz i tym sercem wielkim dzielą się z innymi. W różny sposób mamy społeczniczkę od urodzenia, szwederowiankę, mamy fotografa, który pokazuje piękno naszego miasta i dla i żyjących, i dla tych, którzy przyjdą po nas. Pewnie za wiele lat będziemy sięgać do tych wspaniałych zdjęć. I mamy pana profesora, który, który leczy słowem, każdym słowem, które z jego ust pada. Także to są wspaniałe osobistości. Cieszę się bardzo.
Kiedyś powiedział ksiądz biskup przedwcześnie zmarły Chrapek: żyj tak, abyś pozostawił po sobie ślad. Cieszymy się, że ten pewien ślad po sobie chyba pozostawimy.